Cześć, jestem Ewa Zakrzewska, Wy jesteście na kanale Ewokracja i w dzisiejszym vlogu powiem Wam, które marki mają najgorszą jakość i robią ubrania plus size. To co, lecimy. Może zacznijmy od tego, skąd pomysł na ten odcinek. Wiele razy pod postami, pod konkretnymi ubraniami dostają zapytania, czy te ubranie jest dobrej jakości. I nie będę ukrywać, że pokazują rzeczy zarówno super jakości, jak i bardzo słabej. Ja wiem, mamy nie za duży wybór w ubraniach i to jest prawda. Jest mi przykro o tym mówić, ale marki premium raczej nie idą w plus size, zwłaszcza polskie. Polskie to udają, robiąc sesje zdjęciowe z plus size'kami, ale na stronie ubrań plus size brak. Więc często decydujemy się na ubrania tańsze. Tańsze to znaczy, że gdzieś została y, ucięta y, kwota, na czymś została ucięta kwota. Na czym? Na jakości. Bez hipokryzji przyznam, że w mojej szafie jest masa rzeczy, również z tych sklepów. Jakości gorszej, takiej, której nie chciałabym mieć, ale podobają mi się fasony i je posiadam. Jest mi z tym nie najlepiej, bo wspieram modę, która nie dość, że jest słaba, jeśli chodzi o nasze środowisko, no to jeszcze często nieetyczna, jeśli chodzi o pracowników. Staram się natomiast takich rzeczy kupować najmniej i najczęściej te rzeczy mam, słuchajcie, jednak z second handów. Staram się nie decydować na te marki, chociaż tak, czasem zdarza mi się nie kupować, niestety. Jeśli chodzi o jakość, wiem, że część z Was przy niektórych markach krzyknie, ale ja mam t-shirt stamtąd i jest świetnej jakości, mam go już trzy sezony. Okej, zdarzy się, że któraś marka zrobi całkiem wytrwały produkt, ale tak czy siak jest on zazwyczaj okupiony albo cierpieniem ludzi, albo cierpieniem środowiska, a zazwyczaj właściwie zawsze to chyba idzie w parze jednak. Lecimy z marką, która chyba najmocniej w tym momencie wpływa na środowisko. Jest bardzo popularna, zwłaszcza wśród influencerek, no i użytkowniczek ubrań właśnie tanich. Jest to Fashion Nova, um, która co tydzień wydaje kilkaset, prawie tysiąc nowych produktów. Oni się chwalą, że tam ludzie zaiwaniają dwa cztery na dobę, by cały czas być na bieżąco i produkować nowe modele. Jak się domyślacie, dla środowisko to jest po prostu psz, plaskacz, totalnie w twarz, knockout. To jest ultra szybka moda i chyba jedna z marek, która najwięcej szkodzi środowisku. Przynajmniej tak wynika z tych artykułów, które o nich czytałam. Dlaczego więc wybieramy tą markę? Jest tania.
E, ciekawe fasony, no nie trudno trafić w nasze gusta, jeśli co tydzień pojawia się prawie tysiąc nowych produktów. Zawsze znajdziemy coś na stronie, co nam się podoba. E, no i też e, rozmiary. Mają rozmiary plus size, bardzo szeroką rozmiarówkę, seksowne kroje, no i e, promują się przez bardzo drogie w, w reklamie gwiazdy, jak Kylie Jenner czy Cardi B. Cardi i Kylie mają masę fanów, którzy podążają e, za nimi po prostu nie patrząc na to, że tak naprawdę one tych rzeczy za bardzo nie noszą. Mówmy się, w czym chodzi Cardi czy Kylie? No raczej nie w jeansach za piętnaście dolarów czy dwadzieścia. Kolejnymi markami, właściwie to jest jedno i to samo, należą do jednej firmy, Boohoo i Pretty Little Thing. Mają fajne ubrania, jeśli chodzi o fasony. Zresztą wiecie, pojawiały się u mnie jednakże na dziesięć zakupionych rzeczy, takie, które są spoko, myślę, że dwie max. Mówię o sobie, to są moje odczucia. Eee, I uważajcie, te dwie na dziesięć, które mam, są z bawełny. A więc warto zwrócić uwagę na materiał, nawet właśnie na stronie z tanimi ciuchami, bo może się okazać, że e, są modele o fajnym składzie. Ale samo Boohoo i Pretty Little Thing wielokrotnie były oskarżane o wykorzystywanie pracowników, o używanie szkodliwych materiałów i tak dalej, i tak dalej. Um, jakość jest słaba i to jest, no nie da się z tym polemizować. Jak ktoś będzie chciał, no nie. Naprawdę jest słaba, bo cena jest niska, czyli szyjemy tanio z tanich materiałów. Jeśli chodzi o ich transparentność, czytałam bardzo srogie raporty i przejdźmy może do H M u, bo to jest dobry, dobry moment, żeby przejść do H M u, który u mnie jest kontrowersyjny na kanale, bo z jednej strony ganie, z drugiej chwalę. Jeśli chodzi o H M, to jest dosyć transparentną marką, właściwie wprowadza w tym fast fashion nowe trendy, jeśli chodzi właśnie o um, środowisko i tak dalej, i tak dalej, chociaż nadal są mocno ganieni i podejrzewam, że nie bez powodu, ale pokazują często z czego, skąd pochodzą ich materiały, e, prowadzą też różne akcje e, prośrodowiskowe. Wiem, nadal za mało, żeby ich wybielić, e, no ale dla równowagi Wam powiem, że taki H M jest transparentny, a marki typu Tom Ford i Max Mara i inne wielkie domy mody nie. Ciekawe czemu? Czyli wiecie, czasami Mimo że płacimy coś, za coś duże pieniądze, nie do końca może być um, etyczne, nie do końca wiemy, skąd pochodzą materiały. Hmm? Czyli można drogo i źle. A jednak. Żeby była jasność, nie chcę Was ganić za Wasze wybory, chcę tylko bardziej pobudzić świadomość tego, co kupujecie, świadomość konsumencką. Sama mam Nike, iPhone'a, umówmy się, stworzone po prostu w krajach trzeciego świata, często przez ludzi, którzy żyją w skrajnej biedzie, są źle opłacani za swoją pracę. Ale im częściej wybieramy rzeczy świadomie, które są szyte w godnych warunkach, może polskie szwalnie, polskie firmy, po prostu wspieramy też trochę bardziej lokalnie. Warto więc wybierać te produkty, które są robione lokalnie, tworzone w naszym najbliższym w ogóle otoczeniu. Będziemy wspierać jeszcze lokalny rynek, to jeszcze uczciwe, um, uczciwe praktyki, a do tego często będziemy mieć lepszej jakości rzeczy, które dłużej posłużą, czyli mniej będziemy marnować, dłużej będziemy posiadać te rzeczy, wszyscy, no win-win. Oczywiście wszystko uwzględniając zawartość naszego portfela. Nie zastaw się, postaw się, kupujmy świadomie, rozsądnie. Sama się tego uczę, więc zróbmy to może razem, rozwijajmy się w tym kierunku. E, warto mieć jedną dobrą koszulę, która nam posłuży przez lata, niż pięć słabej jakości, które nie dość, że wyglądają na słabej jakości, to jeszcze szybko się po prostu niszczą. Marka, przez którą poleciało najwięcej łapek w dół. Shein. Hmm. Owszem, można trafić rzeczy, które są trwałe, dosyć trwałe. Ale nie jestem w stanie, chociaż bym bardzo chciała porównać ich z jakąkolwiek marką szyjącą w Polsce, tak szczerze. I myślę, że tu możemy zakończyć. Shein, loteria. Zresztą jestem na jednej z grup na Facebooku e, i widzę też Wasze dyskusje tam właśnie a propos Shein. E, I wiem, że tam są fanki tej marki, ale w dyskusjach ewidentnie przewija się, zwłaszcza kiedy próbujecie później odsprzedać te ubrania. No, nie jest to tak jak na zdjęciach. Nie oszukujmy się. Myślę, że mogę wrzucić do jednego wora Primarka i Forever twenty one. Podobnie jak w poprzednich przypadkach, jest to fast fashion. Rzeczy są szyte szybko, tanio, w dużych, dużych, dużych ilościach. Nie są to rzeczy najwyższych lotów. Jakościowo, no i cenowo, co akurat konsumenci kochają. Trwałość pozostawia wiele do życzenia, jakość jest bardzo niska, chociaż czytałam u siebie komentarz, że ktoś bardzo zachwalał t-shirty z Primarka.
Słuchajcie, to nie jest tak, że ja żyję w jaskini na Mazurach. Jestem bardzo często w tego typu sklepach, ponieważ szukam rzeczy często do sesji, kupuję, chodzę też po ciucholandach, widzę, jak te ubrania wyglądają po kilku użyciach. E, nikt mnie nie przekona do jakości Primark. I Missguided, wasza orędowniczka moralności fashion, zamówiła tydzień, dwa tygodnie temu płaszcz z Missguided. Tak, Missguided właściwie chyba na równi z Fashionową jest bardzo szkodliwą marką. Um, jeśli chodzi o artykuły o nich, czytałam takie z dwa tysiące siedemnastego, szesnastego, piętnastego. Były tam afery nawet um, <laughs> uwzględniające użycie naturalnych futer, oczywiście nie drogich, tylko takich tanich, tanich, zamiast e, sztucznego. Nie jestem w stanie zweryfikować tych informacji, dlatego y, mówię Wam o tym, że czytałam to na amerykańskich stronach. Nie mam podstaw, by powiedzieć, że tak było na sto procent, aczkolwiek jest tyle materiałów z różnych źródeł, które informują o szkodliwości um, zarówno przy tworzeniu, jak i um, przy noszeniu. Były um, informacje o szkodliwości barwników używanych do y, farbowania tych ubrań. E, jakieś toksyczne sytuacje. Czytałam to na różnych stronach, więc mówię, ja tego nie potwierdzam, nie sprawdzałam, nie dawałam do laboratorium, aczkolwiek tyle informacji, ile znalazłam, już budzi moje zastanowienie. I oczywiście przypominam, że kupiłam stamtąd kilka rzeczy. Ostatnio płaszcz, czyli tak, szewc bez butów chodzi. No i tu chciałabym zaapelować pewnie do marek, które nas nie oglądają w tym momencie, a może jednak, które nie szyją jeszcze plus size, a tworzą świetne ubrania, etycznie, jakościowo. Kurczę, poszerzcie rozmiarówkę, bo my mamy naprawdę lichy wybór. Czasami wydaje mi się, że jesteśmy skazane na fast fashion. Okej, second handy super, e, niszowe marki świetnie, ale tak czy siak mamy mały wybór. Niszowe marki często rezygnują z większych rozmiarów ze względu na koszty. E, marki premium, które, mm, oczywiście nie mówię o Tomie Fordzie, tylko o tych etycznych, e, też nie mają w ofercie niczego dla nas, więc gdzie mamy się ubierać? Zastanawiam się, czy też klient plus size, konsument plus size nie jest trochę mniej wymagający. Sorry, że to powiem, ale z własnej autopsji zauważyłam, że przez to, że przez lata była posłucha na rynku plus size i naprawdę nie miałam się w co ubrać. Tak dosłownie ubierałam się w sklepach ciążowych i w męskie ubrania.
Kiedy cokolwiek się pojawia, ja się cieszę jak dziecko. Teraz już okej, trochę mniej, bo jednak e, wybór coraz większy, moja świadomość przede wszystkim coraz większa, ale jednak e, przez ten brak wyboru, no jednak łapiemy za to, za to słabej jakości, ale ładnie wyglądające ubrania. Tak jest. E, osoby w rozmiarach S, M, L mają tysiące firm więcej do wyboru niż my. I to jest prawda. Starajmy się wspierać nasze polskie marki, tak na koniec Wam powiem, bo szyją coraz fajniej, coraz lepiej. Um, tyle, no co mogę więcej powiedzieć. No mam nadzieję, że nie jesteście złe, że tak psioczę na Wasze ulubione firmy, ponieważ też w nich kupuję. Staram się jak najmniej, ale chciałabym jednak mieć inny wybór. Tyle. E, subskrypcja, miła rzecz, łapka w górę, miła rzecz. Widzimy się w środę o piętnastej i w sobotę o piętnastej. Cześć!